Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Elektroprzewodnika. W życiu każdego elektronika przychodzi taki czas, kiedy trzeba w końcu coś przylutować. Nie zawsze robimy układy na płytkach stykowych, no czasami trzeba połączyć jakieś dwa przewody lub zrobić jakiś układ lutowany na płytce, czy też często mamy jakieś urządzenia do naprawy, gdzie trzeba dany element wylutować, zmienić i właśnie dlatego wraz z firmą Botland, którą już dobrze znacie ze starter kitu, który wraz z tą firmą stworzyłem, postanowiłem stworzyć zestaw warsztatowy. Tak oto wygląda zestaw warsztatowy, czyli taki prosty zestaw do lutowania. Znajdziecie tutaj wszystko, co jest potrzebne właśnie do lutowania i całość, jak widzicie, już nie mieści się tutaj na tej mojej przestrzeni roboczej, <laughs> bo to jest naprawdę dość duża skrzynka. I w takiej skrzyneczce dostajemy wszystko, co potrzebujemy. <laughs> Łatwa właśnie do, do transportu czy do przechowywania tego, no ale oczywiście możecie ją też wykorzystać do innych celów. Pierwszym przedmiotem, jaki znajdziemy w zestawie warsztatowym, jest oczywiście najważniejsza we wszystkim cyna. Cyna, czyli spoiwo, którym będziemy wszystko lutować. I zazwyczaj taką cynę możemy dostać w takiej oto fiolce. I na tej fiolce możemy przeczytać bardzo ważne informacje. Najważniejsza informacja tu jest zawarta, jest to sześćdziesiąt przez czterdzieści. I o co tutaj chodzi, pewnie możecie się zastanawiać na sam początek. Otóż są to proporcje, ponieważ to nie jest czysta cyna, jest to oczywiście mieszanka spoiwo, a więc sześćdziesiąt procent jest cyny, natomiast czterdzieści procent jest to ołów. Ołów, który tutaj jest z kilku względów. Z pierwszego względu taka proporcja jest zachowana, ponieważ sama cyna zwykła w swojej postaci topi się w temperaturze dwustu trzydziestu jeden stopni, ołów topi się w trzystu dwudziestu siedmiu stopniach, ale <laughs> mieszając te dwa pierwiastki razem właśnie w dokładnie takich proporcjach, <laughs> dzieje się magia. No, nie jestem chemikiem, ale taka magia się dzieje, że ta mieszanka, ta cyna wtedy topi się w stu osiemdziesięciu trzech stopniach, także dużo mniejsza temperatura niż w przypadku tych pierwiastków pojedynczo. Kolejnym ważnym powodem, dla którego w tej cynie jest ołów, jest to, że nie tylko zmniejsza tą temperaturę topnienia, ale także poprawia parametry tej cyny, takie jak przewodność, wytrzymałość, plastyczność <laughs> czy trwałość. Zobaczcie, ja tą cynę sobie tutaj wyciągnę kawałek, ona jest yy, pozwijana w taki rulonik, jeżeli w taką sprężynkę, jeżeli Wam się skończy ta cyna, no to po prostu możecie sobie kupić, tutaj mam taką szpulę dużą, półkilową cyny. I co tutaj możemy wyczytać? Spoiwo lutownicze i tak samo mamy S N sześćdziesiąt, P B czterdzieści, cyna sześćdziesiąt, ołów czterdzieści. I jak zauważyliście, cyna ma różną średnicę. Tutaj tą cynę, którą znajdziecie w zestawie warsztatowym, średnica zero przecinek osiem milimetra. Ja tutaj mam taką cynę zero przecinek pięćdziesiąt sześć milimetra, a tutaj do innej fiolki włożyłem sobie, zrolowałem jeszcze grubszą cynę. I jaka cyna jest najlepsza? Jakiej cyny używać? No odpowiedź jest prosta. Czym cieńsza cyna, tym lepsza. A co za tym idzie, też jest droższa, cieńsza cyna. Dlatego w, w zestawie warsztatowym zero przecinek osiem taką cynę znajdziecie. Często używa się jeden milimetr, ta jest troszeczkę tylko yy, cieńsza i taka jest najwygodniejsza. Yy, cyna zero przecinek pięćdziesiąt sześć, no to do jakichś elementów S M D, ale to nie jest powiedziane, że innych rzeczy nie da się taką cyną yy, przylutować. No i tutaj jeszcze jest pewien haczyk, no ponieważ ta cieńsza cyna jest droższa. No pomyślicie, jak to przecież wystarczyłoby tą cynę przetopić yy, i zrobić, zrobić mniejszą, zrobić o mniejszej średnicy. Otóż, yy, jak znajdziemy na fiolce, mamy jeszcze coś takiego, co się nazywa flux. Tutaj mamy dwa przecinek dwa procent, tutaj mamy dwa i pół procent. Co to jest ten flux? Flux jest to po prostu topnik i on w tej cynie w środku jest wykonany w formie takich prętów, tak jakby po środku tej cyny leciał jeszcze pręt, często jest ich więcej. Jeżeli miałbym e, jakiś mikroskop czy e, lepszy obiektyw do, do, do lustrzanki, to moglibyście go tam w środku zauważyć w tej cynie. W zestawie warsztatowym znajdziemy także topnik w żelu, w takiej dosyć wygodnej do dozowania strzykawce. No i mamy go przede wszystkim w cynie, ale trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, po co ten topnik właściwie jest, skoro jest on wszędzie. Otóż topnik ma bardzo ważne zadanie, a właściwie to kilka tych zadań. Zobaczcie na przykładzie, mam tutaj taką uniwersalną dziurkowaną płytkę i tutaj te wszystkie otwory mają takie otoczki w postaci miedzi, tak? Do tej miedzi będą przylutowywane elementy I jak wiadomo, metale z czasem się utleniają, tak samo miedź się utlenia. I tutaj oczywiście tlenków nie widać, ale te tlenki w bardzo małej postaci oczywiście występują na tych polach. A aby cyna powiązała się z tą miedzią, trzeba te tlenki usunąć. Także taki topnik ma za zadanie oczyścić tą płytkę. Oczywiście, jeżeli lutujemy taką płytkę, to nie potrzebujemy takich topników w żelu. On jest do innego zastosowania. O tym jeszcze za chwilę. Wystarczy w zupełności nam ten fluks, ten topnik, który mamy w tej cynie. Kolejnym ważnym zastosowaniem topnika jest to, iż on ułatwia nam po prostu lutowanie. Ten lut, ta cyna zaprzyjaźnia nam się z tą miedzią w tej płytce. Tak więc bardzo łatwo wtedy można lutować i właśnie dlatego jest on stosowany także w cynie. Oczywiście są powierzchnie, których nie przylutujemy. Miedź się bardzo łatwo lutuje, ta cyna bardzo łatwo się z miedzią zaprzyjaźnia, ale są takie metale, które bardzo nie lubią cyny, nie chcą się z nią zaprzyjaźniać. Są to powierzchnie kadmowe, chromowane, niklowane czy nawet stalowe. Bardzo ciężko do takich powierzchni coś przylutować. No ale są też topniki, które są bardziej żrące, bardziej mocne, bardziej skuteczne, takie twarde topniki, twarde w sensie mocy. I one pozwolą nam przylutować na przykład coś do stalowych elementów. I oczywiście topnik występuje w kilku postaciach. Tutaj widzieliście topnik w żelu w takiej strzykawce, ale również możemy dostać znaną chyba wszystkim kalafonię. Zobaczcie, w takim pudełku występuje kalafonia i tak wygląda. I cóż to jest ta, ta kalafonia? No otóż kalafonia jest to po prostu żywica i ta żywica tak samo ułatwia nam lutowanie. Także można stosować taką kalafonię, można stosować żel, a możecie też dostać topnik w postaci płynu, taki płynny w buteleczce. No i pytanie, jaki topnik wybrać? No otóż to już od Was zależy. Kalafonia jest o tyle trudna, że trzeba ją sobie po prostu roztopić i pokryć daną rzecz. Topnik w płynie, no on tutaj nam się rozlewa wszędzie po tej płytce, dlatego pomyślałem, że najwygodniejszy będzie topnik w żelu, gdzie nanosimy, on sobie nam ładnie trzyma się na wybranej przez nas powierzchni. Kolejną rzeczą, jaką znajdziemy w zestawie warsztatowym, jest z angielskiego pomocna dłoń, po polsku często nazywana po prostu trzecią ręką. I teraz sobie właśnie ją odpakujemy i zobaczymy, jak to wygląda.
No i całość bardzo często możecie spotkać takie cuda na różnych filmach, jeżeli tam coś na YouTubie oglądacie. No taka prosta ręka, którą możemy powyginać w dowolnym kierunku i przytrzymać tymi łapkami tutaj układ, który chcemy lutować. No w tej chwili wszystko mi się tutaj wywraca, no bo to jest nie poprzykręcane, wszystko było poskładane. Mam nadzieję, że uda mi się ją jakoś, o, okazale pokazać. No i oczywiście u góry mamy lupę, przez którą możemy te małe elementy dojrzeć. Także często w jednej ręce mamy cynę, w drugiej ręce <laughs> mamy lutownicę, no i przydałaby się ta trzecia ręka, która trzymałaby nam e, układ, który lutujemy w jednej pozycji. W zestawie znajdziemy także podstawkę pod lutownicę. <laughs> Zobaczmy sobie, jak to wygląda. E, Otóż oczywiście uchwyt na lutownicę, ponieważ musimy ją gdzieś odstawiać, kiedy nie lutujemy, a wiadomo, lutownica jest nagrzana, także taką podstawkę, jak to się tutaj montuje, o, mam, mam nadzieję, że uda mi się to zamontować tutaj. Tak więc taką podstawkę warto mieć, dlatego także jest ona w zestawie warsztatowym. Zobaczmy, czy to jest proste do zamontowania. Wydaje mi się, że tak. Uwaga, wkręcam śrubę. Także bardzo proste. Easy to use, tak? <laughs> No, można tu jakąś śrubę tą dokręcić śrubokrętem. Ok, tak prezentuje się e, gotowa podstawka. No i wkładamy tutaj lutownicę za każdym razem, kiedy nic nie lutujemy w przerwach. A tutaj takie małe wyżłobienie przygotowane jest na gąbkę. No i jak wyjmiecie tą gąbkę z opakowania, no to możecie pomyśleć, że was oszukali, <laughs> tak, bo ona jest taka dosyć cienka, ale tej gąbki używa się oczywiście na mokro zwilżonej. Tak więc zobaczcie, co się stanie z tą gąbką, kiedy ją po prostu zwilżę. Tak więc tak wygląda zwilżona gąbka, w magiczny sposób nam tutaj urosła. I tą zwilżoną gąbkę zawsze przy lutowaniu tutaj miejcie. I tą gąbką czyści się grot lutownicy. W jakim celu? O tym jeszcze powiem później. Myślę, że czas teraz pokazać najważniejszy przedmiot w całym zestawie. Jest to lutownica kolbowa i lutownica o mocy sześćdziesięciu watów. I tutaj z tyłu można przeczytać, że modele dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści watów, no widzicie, są do zastosowań takich hobbystycznych, takich małych elektrycznych, elektronicznych elementów. Natomiast sześćdziesięciowatowe, no to już jakieś domowe, elektryczne, tak, zastosowania, jakieś duże kondensatory, no kogoś tutaj fantazja poniosła. Otóż czym mocniejsza lutownica, tym jest lepsza. Dlaczego? Może najpierw odpakujmy. Tak prezentuje się odpakowana lutownica. Dlaczego e, czym większa moc, tym lepsza? E, Otóż moc e, przekłada się na to, jak długo ta lutownica się nagrzewa. Bo pamiętajcie, że e, jak podłączycie ją do prądu i zanim zaczniecie cokolwiek lutować, e, ten cały grot musi się e, nagrzać e, i dopiero wtedy można coś lutować. I jaka powinna być temperatura lutowania? Bardzo dobre pytanie. Jak pamiętacie, cyna w tej proporcji czterdzieści na sześćdziesiąt topi się w stu osiemdziesięciu trzech stopniach, czyli wypadałoby z dwieście stopni mieć, ale warto pamiętać, że topnik potrzebuje wyższej temperatury, dlatego dwieście pięćdziesiąt trzysta stopni to są takie temperatury optymalne. No, lutownica może dogrzać się nawet do czterystu stopni i czym wyższa temperatura, tym też lepiej, ale trzeba znać umiar, aby nie uszkodzić tych elementów, także jeżeli mocno nagrzejemy tą lutownicę, no to wtedy przy lutowaniu wystarczy krótkie przyłożenie do elementu i dana, dany element, dana cyna na, te, na tej powierzchni, na tej nóżce jest roztopiona i łączy się z tą miedzią, a jeżeli będziemy mieć mniejszą temperaturę, no to musimy to dłużej trzymać i w tym czasie element nam się nagrzewa, zatem przy wyższych temperaturach mamy to lutowanie krótsze i element nie zdąży się nagrzać, a przy niższych temperaturach smażymy ten element cały czas. Jeżeli to są elementy typu kondensatory, no to pamiętajcie, elektrolityczne kondensatory, jeżeli nagrzejemy, no to ten elektrolit tam w środku zacznie się gotować i będzie po kondensatorze. Także duża temperatura, krótki czas lutowania. No a duża moc po to, żeby lutownica nam się szybko zagrzała. No i to też ma swoje plusy, ponieważ jeżeli mielibyśmy lutownicę małej mocy, powiedzmy dziesięć piętnaście watów, no to w momencie, kiedy przyłożymy grot do danego elementu, ciepło zostanie odprowadzone do tej cyny, no i lutownica, temperatura spadnie tej lutownicy, także znowu będzie ona musiała się dogrzać, zanim przylutujemy kolejne elementy.
Bardzo ważne jest, aby grot utrzymywać cały czas czysty i po to właśnie jest ta namoczona gąbka. Pamiętajcie też, żeby go nie rysować niczym. Jeżeli zostanie Wam tutaj jakaś cyna, no to unikajcie rysowania tego grotu, ponieważ grot jest w środku miedziany, a pokryty jest tylko i wyłącznie z zewnątrz żelazem, w takim właśnie celu, aby ta cyna nie przywierała do tego grotu, ponieważ jeżeli ta cyna zaprzyjaźnia się, tak, cały czas używam tego sformułowania zaprzyjaźnianie się, prawidłowo nazywa się to bielenie. Jest to proces, kiedy po prostu cyna miesza się z tą miedzią, tak, miedź tak jakby się też topi i jakaś tam wierzchnia cieniutka warstwa jest połączona na zasadzie mamy atomy cyny, atomy miedzi, atom, atomy cyny, atomy miedzi, tak? Czyli ona się zaprzyjaźnia, tak? Lubię to określenie z tą cyną. No i jeżeli grot byłby miedziany, no to tutaj lutując cały czas ta cyna by nam wchodziła w ten grot, wchodziła i on by się stał taki chropowaty i po prostu byłby wyżarty. W starych lutownicach można zobaczyć takie wyżarte groty. No i jeżeli go zrysujemy, no to gdzieś tam na wierzch wyjdzie nam ta miedź ze środka i grot będzie już bezużyteczny, ponieważ cyna będzie się do niego chwytać i nie będzie się dało w łatwy sposób tym grotem lutować. Zobaczcie, tutaj obok mam moją poprzednią lutownicę. Już widać, że jest dosyć zużyta i tak samo grot jest w niej także zużyty. Tutaj nawet może mi się zarysował, albo kiedyś próbowałem coś z niego zeskrobać. Tak więc jeżeli grot się Wam zużyje, może przybliżę i pokażę dokładnie, można tutaj tą końcówkę odkręcić. Oczywiście nie jest to łatwe, poluzowałem sobie ją wcześniej i wyciągnąć ten grot. Zobaczcie, tak wygląda grot i taki grot można za grosze kupić, chyba złotówkę czy dwa złote kosztuje taki grot i po jakimś czasie można sobie ten grot wymienić i lutownica będzie jak nowa, a to, że tutaj jest upalona, ubrudzona, no to już nie można, <laughs> nie trzeba się tym przejmować. Pamiętajcie, że topnik nie usunie do końca wszystkich zanieczyszczeń. Takie zanieczyszczenia jak brud, kurz czy tłuszcz nawet powodują, że ta cyna nie będzie tutaj przywierać i żaden topnik nam nie pomoże, chyba z tych bardzo silnych. Dlatego jeżeli macie jakąś bardzo zabrudzoną płytkę, czy jest to stara elektronika, warto ją odtłuścić jakimś alkoholem, może to być zwykły spirytus, ale często w elektronice stosuje się bardzo czysty alkohol izopropylowy. Tak więc tak można oczyścić takie stare elementy. Tak więc tą pastę będziemy używać tylko do jakichś starszych elementów. Tak samo możecie sobie zakupić, dokupić kalafonię, jeżeli czujecie taką potrzebę. I ten topnik będziemy też używać do lutowania elementów S M D. Zobaczcie na przykład na moduł czytnika kart microSD. Jest to moduł firmy Modułowo i ta firma robi te moduły ręcznie, one są lutowane ręcznie i są tutaj elementy S M D, czyli takie montowane powierzchniowo na tej płytce, one nie przechodzą przez tą płytkę, ta płytka nie jest tu nigdzie nawiercona. I żeby takie elementy przylutować, nakładamy ten nasz topnik na tą płytkę, następnie nakładamy element i taką lutownicą możemy przylutować. Nie potrzebujemy tutaj żadnej lutownicy typu hot air. W firmie Modułowo te moduły wszystkie lutowane są ręcznie. I przy takim lutowaniu małych elementów pomocna nam będzie penseta, którą także znajdziemy w zestawie warsztatowym. Ja tutaj wybrałem dla Was pensetę firmy Baku i też wcześniej z takiej pensety korzystałem tylko z zakrzywionej, ale zdecydowałem, że prosta jest wygodniejsza. No to kwestia wprawy. Jak chcecie, możecie sobie dokupić inną pensetkę. Natomiast wydaje mi się, że ta prosta będzie odpowiednia. Także takie małe elementy S M D, no to wymagają już, żeby tą pensetką się posługiwać. Tak wygląda penseta po odpakowaniu. Dosyć długa, precyzyjna, bardzo wygodna. Już mi się podoba, także mam nadzieję, że w którymś odcinku sobie też polutujemy coś w S M D, tak żebyście widzieli, jak ten topnik w żelu używać i że to naprawdę jest proste, mimo tak małych elementów. Kolejną rzeczą, która nam się przyda z zestawu warsztatowego, jest to plecionka. Czym jest plecionka? Już Wam pokazuję, jak wygląda plecionka. Tutaj można sobie z tego kółka ją odwinąć. Jest to oczywiście spleciony kawałek drutu. Jest on nasączony także rozpuszczoną kalafonią czy jakimś innym topnikiem. Można taką plecionkę zrobić też samemu. Nadają się do tego ekrany z różnych kabli. Można sobie je ładnie wyciągnąć, nasączyć topnikiem czy rozpuszczoną kalafonią i taką plecionką możemy odlutowywać w prosty sposób elementy S M D.
Wystarczy taką plecionkę przyłożyć do nóżek i następnie lutownicą przyłożyć tą plecionkę i ona wpije, wciągnie nam całą tą cynę, która była tu przylutowana. Także kolejna bardzo ważna rzecz. W zestawie warsztatowym znajdziecie plecionkę o szerokości jednego milimetra. Wszystkie plecionki zazwyczaj mają tą samą długość, jest to sto pięćdziesiąt centymetrów. Ja na co dzień korzystam też z szerszych plecionek. No tutaj nie ma zbyt wielkiej różnicy, ta ma półtorej milimetra, a ta ma milimetr. No jak widać, one się niewiele od siebie różnią, także to już kwestia gustu. No, y, warto zauważyć, że tą cieńszą y, jesteśmy w stanie precyzyjniej y, gdzieś dotrzeć do jakiegoś y, miejsca w płytce. Jeżeli naprawiamy jakiś sprzęt, który jest montowany w takich oto dziurkach, czyli montaż przewlekany, możemy użyć kolejnego elementu z zestawu. Jest to odsysacz. I jak działa taki odsysacz? Otóż bardzo prosto, wystarczy wcisnąć tutaj ten tłok do środka, na płytce rozgrzać dany punkt i jeżeli on jest już rozgrzany, cyna jest w formie płynnej, no to naciskamy przycisk i ten odsysacz w mgnieniu oka wciąga całą tą cynę do środka. Przy ponownym naciśnięciu, jeżeli wciskamy ten tłok, może tutaj na końcu będzie widać, jeżeli uda mi się pokazać, wysuwa się taki metalowy pręt, który po prostu całą tą zgromadzoną cynę w środku wyrzuca na zewnątrz. No oczywiście ten odsysacz w środku się nam też brudzi, także tam są różne opiłki. Warto go czasem rozkręcić i wyczyścić w środku, czy nasmarować, bo tam w środku znajduje się sprężyna. No i na sam koniec zostawiłem do pokazania Wam taśmę izolacyjną. Taką taśmę oczywiście dołączam także do zestawu, bo często jeżeli ktoś lutuje jakieś przewody, zabezpiecza to jakąś zwykłą taśmą klejącą, jakby nie mógł sobie takiej taśmy czarnej izolacyjnej kupić, dlatego taka taśma również jest w zestawie. Można przewody także zabezpieczać koszulkami termokurczliwymi, ale one oczywiście są droższe, także pospolita taśma dalej w formie. Na sam koniec warto wspomnieć o bezpieczeństwie, bo jest ono naprawdę bardzo ważne. Pamiętajcie, że taka lutownica nagrzewa się do czterystu stopni, to jest bardzo duża temperatura dla człowieka i możecie się bardzo łatwo poparzyć, dotykając przez pomyłkę nagrzanego grotu. Tak więc zawsze odkładajcie taki grot do tej podstawki, która nas tutaj zabezpiecza, żeby przypadkowo tego grotu nie dotknąć ani nie spalić nic wkoło nas. Ale nie znam elektronika, który by się w życiu nie poparzył takim rozgrzanym grotem. Kolejną ważną rzeczą, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, jest to, iż ta cyna, jak i inne cyny, które możecie spotkać w elektronice amatorskiej do lutowania, zawiera ołów, który jest szkodliwy dla człowieka. Także przy lutowaniu te wszystkie opary, które z tego lecą, są szkodliwe, także nigdy nie lutujcie w zamkniętych pomieszczeniach, zawsze otwórzcie sobie okno, niech te opary gdzieś uciekają. I tak samo topnik czy kalafonia, jeżeli, jeżeli się topi, jeżeli zaczyna się tam nawet gotować, no to są bardzo duże opary, zwłaszcza z kalafonii, i też tego w żadnym wypadku nie należy wąchać i, i należy po prostu uważać i odprowadzać takie opary, aby po prostu dbać o swoje życie, bo ten ołów i to wszystko to za kilka lat może dopiero wyjść, mogą wyjść konsekwencje z tego. Mam nadzieję, że zestaw warsztatowy przypadł Wam do gustu i że będziecie wyczekiwać odcinków z lutowaniem. Ja już sam się nie mogę ich doczekać. E, także zachęcam Was do kupna e, tego zestawu. No a jeżeli nie, no to każda lutownica, e, jaką kupicie, o ile będzie odpowiednio mocna, będzie dobra. E, no i e, pamiętajcie o zasadach bezpieczeństwa e, i mogę Wam życzyć tylko i wyłącznie samych dobrych, udanych połączeń.
To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli przypadł Wam on do gustu, kliknijcie łapkę w górę. Pamiętajcie o możliwości subskrypcji kanału oraz śledzenia nowości na Facebooku. Wszelkie pytania możecie kierować zaś na maila. Trzymajcie się, cześć!